Witam serdecznie. Chciałem Państwu pokazać maszynę, która jest dostępna w naszej wypożyczalni. Służy ona do frezowania pni. Jeżeli macie pnie na placu i potrzeba je usunąć, no to ta właśnie oto maszyna sobie z tym powinna poradzić. Zaprezentujemy. Chciałem Państwu pokazać, jak obsługiwać maszynę. Mamy dwa wyłączniki bezpieczeństwa. Jeden jest w rączce, którą należy trzymać w trakcie obsługi, a drugi jest tutaj w tej poprzecznej belce, który w razie jakichkolwiek problemów należy wcisnąć, maszyna w tym momencie gaśnie. Tu mamy hamulec, który blokuje nam jedno koło, ponieważ w czasie pracy blokujemy jedno koło, pracujemy, silnik odpalamy jak standardowy silnik benzynowy. Tu mamy zapłon, ssanie, otwarcie zaworu paliwa, dajemy ssanie. W celu odpalenia należy unieść nóż tnący, ponieważ pracuje on od razu po starcie silnika. Do uruchomienia należy włączyć zapłon, nacisnąć dźwignię bezpieczeństwa. Uruchomione. Co, bierzemy się za robotę.
Od razu po starcie silnika. I odpalamy maszynę. Tak, poczekaj. Dobra. Dobra, jest paliwo, zakręcam. Dobra, to utnij.